Cześć, tu Honorata ze sklepu Color Caramel. Dzisiaj przychodzę do Was z odpowiedziami na najczęściej zadawane pytania. Jest ich naprawdę sporo, ale wybrałam te, które najczęściej się powtarzają. Pierwsze pytanie to pytanie, czy wszystkie kosmetyki Color Caramel mają filtr SPF? Oczywiście, że tak. To wszystko ze względu na to, że ich składniki są naturalne. Naturalne produkty mają w sobie właściwości chroniące przed przebarwieniami, przed promieniowaniem słonecznym. Pisaliśmy o tym także również na naszym blogu. Tutaj wstawimy Wam link, żebyście mogli przeczytać, które substancje mają największy filtr SPF. Kolejne pytanie to pytanie odnośnie pudru. Jaki puder dla cery suchej powinnam wybrać? Pudry możecie stosować nawet dla cery suchej. Nie musicie się martwić o przesuszenie, z tego względu, że nasze produkty są naturalne. Zawierają więc wiele substancji odżywczych i pielęgnujących. Jeżeli jesteś posiadaczką cery suchej, to wybierz puder jedwabny. Jest on najbardziej delikatny i sprawi się świetnie w przypadku skóry, która ma tendencję do przesuszania. Pytanie numer 3. W jaki sposób mogę uzyskać poradę kosmetyczną? Jest na to kilka sposobów. Możecie do nas po prostu zadzwonić, napisać na czacie, który znajduje się na naszej stronie internetowej, albo też wysłać maila. Jeżeli potrzebujecie porady kosmetycznej, najlepiej, jeżeli prześlecie nam swoje zdjęcie bez makijażu w świetle dziennym, tak abyśmy mogli zobaczyć, jak wygląda Wasza skóra. Fajnie, jeżeli też opiszecie wszystko, co dotyczy Waszej cery, czyli z jakimi problemami się spotykacie, jaki typ skóry macie. To wszystko na pewno nam ułatwi podpowiedź odnośnie doboru kosmetyków. Jeżeli chodzi natomiast o kolor produktu, to zachęcamy do skorzystania z dostępnych na naszej stronie próbek, które na pewno pomogą Wam w dobraniu odpowiedniego koloru danego produktu przed zakupem tego pełnowymiarowego. Czy dostępne próbki wszystkich produktów? Niestety nie. Dostępne próbki to próbki podkładów. Dostarczamy je do Was w słoiczkach o pojemności 3 ml, tak abyście mogły przetestować właściwości danego produktu, jego kolor i konsystencję. Pozostałych produktów niestety nie jesteśmy w stanie stworzyć takich próbek ze względu na ich formułę. No, trudno byłoby umieścić troszkę maskary w słoiczku, czy na przykład kawałek szminki.
Kolejnym pytaniem, które bardzo często zadajecie nam w wiadomościach, jest to, czy nasze kosmetyki są bezpieczne dla kobiet w ciąży. Oczywiście, że tak. To wszystko ze względu na to, że te kosmetyki są naturalne, przechodzą szereg badań i muszą spełniać bardzo dużo wymogów. Wszystko to potwierdzone jest odpowiednimi certyfikatami i również nagrodami. Także bez obaw, jeżeli jesteście w ciąży, spodziewacie się dziecka, możecie używać naszych kosmetyków, w tym również lakierów, które są pozbawione formaldehydu i innych szkodliwych substancji, które mogą przenikać do ciała kobiety. Często pytacie nas też, czym wypełniamy Wasze przesyłki. Nie musicie się martwić, że używamy tutaj jakichś niebezpiecznych produktów plastikowych czy innych rozwiązań. Wypełniamy paczuszki po prostu produktem, który nazywa się skropak. Jest to materiał w pełni biodegradowalny, bezpieczny dla środowiska, powstaje z substancji roślinnych. Łatwo też możecie go zutylizować poprzez kompostowanie, czy też po prostu zalanie wodą. Jak uzyskać dodatkowy rabat na zakupy? To bardzo proste. Wystarczy, jeżeli zapiszecie się do naszego newslettera, wtedy otrzymacie kod rabatowy, który możecie wykorzystać przy kolejnych zakupach. Kod rabatowy wynosi 10 zł. Natomiast zapisując się do newslettera macie również dodatkową plus w postaci tego, że będziecie na bieżąco informowane o wszystkich naszych najnowszych promocjach, wyprzedażach, a także nowościach. Więc myślę, że warto się zapisać. Czy wszystkie kosmetyki Color Caramel są wegańskie? Nie wszystkie kosmetyki Color Caramel są wegańskie, ale wszystkie są naturalne. Kosmetyki wegańskie <laughs> znajdziecie w zakładce o nazwie kosmetyki wegańskie. Wtedy będziecie miały pewność, że wszystkie te produkty, które są tam umieszczone, są wegańskie, czyli nie mają w swoim składzie żadnej substancji pochodzenia odzwierzęcego, czyli na przykład wosku pszczelego, czy też czerwonego barwnika. To wszystkie pytania, które dla Was przygotowaliśmy i które najczęściej się pojawiają. Jeśli macie dodatkowe kwestie, w których potrzebujecie pomocy czy też odpowiedzi, śmiało piszcie do nas na maila czy też telefonujcie. Zawsze służymy pomocą i chętnie Wam pomożemy. Do zobaczenia!